I dzień dobry, witam serdecznie na kanale Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie. Dzisiaj jesteśmy w Zabełkowie na szesnastym Międzynarodowym Zlocie Pojazdów Klasycznych. Zabełków pod granicą e, państwa czeską oczywiście, e, niedaleko Chałupek. Przepiękne pojazdy, przepiękne pojazdy, olbrzymia oczywiście e, e, frekwencja. E, samochody przepiękne naprawdę i wiekowo, i stylistycznie. E, możemy to wszystko obejrzeć z bliska, dotknąć, zobaczyć, jak to właśnie wygląda. Ta motoryzacja nie tylko nasza polska, ale też tutaj od sąsiadów, tak widzicie, e, e, Czech, tak? Czech. Coś pięknego, zobaczcie, jakie pojazdy. Przekrój jest bardzo, bardzo duży tych pojazdów, od tego zacznijmy, tak? Już od lata dwudzieste, pięćdziesiąte, no po współczesne, tak, ale no coś pięknego. O, proszę, zobaczcie, jaki piękny Ford. Oczywiście tutaj multum jest pojazdów, także będę się starał wam pokazać, więc jak to wygląda. O, no nie, no tu jest, muszę się dowiedzieć, ile tych pojazdów może dzisiaj przyjechało. O, zobaczcie, jakie M G piękne. Skoda Felicia, zobaczcie. O, amerykańska też motoryzacja. Ładna korweta. O, mamy i Porsche. Oczywiście dziękuję wam serdecznie za wszystkie lajki, za subskrypcję kanału Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie.
I dziękuję jeszcze raz.
Te sporo jest dzisiaj polskich Fiatów sto dwadzieścia pięć P. O, zobaczcie, też fajne autko Fiacik. osiemset pięćdziesiąt. O, jest i Warszawa M dwadzieścia, bardzo ładna. Jeszcze jest druga też tam widziałem gdzieś w tle, zaraz będziemy chcieli to zobaczyć. Przepiękne Mercedesy, zobaczcie.
Teraz to kosztuje sześćdziesiąt tysięcy złotych, a tam czternaście tysięcy euro.
O, patrzcie, jaka ładna Wołga.
Za pięć lat to będzie kosztowało dwadzieścia.
Kolejny piękny pojazd B M W, zobaczcie, coś pięknego. Może zajrzymy do środka na chwilkę. Widzicie? Naprawdę tutaj nasi sąsiedzi mają przepiękne te autka. O, zobaczcie, tutaj Lancia też przyjechała. Ale zobaczcie, tu jest Skoda Rapid. Naprawdę tych aut też jest bardzo mało.
Widzicie, tak to wygląda. sto dziesięć R. Frekwencja, tak widzicie, bardzo duża, bardzo duża. Będę się starał wam mniej więcej po pokazać, jakie pojazdy piękne tutaj są. Cały czas ktoś tutaj przyjeżdża. Zobaczcie, jak ładnie Audi zrobione. Ford Capri. Zobaczcie, jaka jest o, na, Wołga. Proszę. No i tak mówimy, widzicie, Warszawa. Wiecie, że mam sentyment, bo też mam Warszawę. To jest Warszawa Garbus M dwadzieścia. Piękna niebieska. Zobaczcie, jaka ładna Skoda. M G piękne. Tu mamy Tatra, zobaczcie. Bardzo długi pojazd. Środek zerknijmy sobie, jak wygląda. Patrzcie, tu jest miejsca. Nie, no przepiękne te pojazdy, także tak widzicie, mega frekwencja, jeśli chodzi o osób zwiedzających. Bardzo dużo pojazdów jest, tak powiedziałem tutaj, a, z, e, po stronie czeskiej, fanów motoryzacji oczywiście. No, zobaczcie, mamy Warszawę. Identyczny kolor jak ja mam. Jest M dwadzieścia, bardzo ładna. I tutaj żółta Skoda, setka, tak zwana babcia na niej mówili. Piękne te pojazdy. Nie, no wszystko. O, zobaczcie, tu ma następną Skodę. To jest też Skoda Rapid. Rapid sportowa. Coś pięknego. Przejdziemy już tutaj w tą stronę, coście Państwo nie widzieli. Zobaczcie, jaka przepiękna syrenka. Bardzo ładny Mercedes. Renówka cztery C V też bardzo piękna. Widzicie, różny przekrój. Mamy też kampera. Znowu zobaczcie, Czechy też uwielbiają Wołgi. Zobaczcie, piękna biała.
Także jest, jest sporo tego, jak widzicie dzisiaj. Też bardzo ładnie wszystko wyczyszczone, wyłuskane. Tutaj za, za chwileczkę pojazdy a, wyjeżdżają na trasę. E, taki rajd zrobiony jest przez chałupki do, e, do pałacu chyba Roz, Roz, Rozkochów, czy coś takiego się tam nazywał. I z powrotem, dlatego też relacja jest taka w miarę trochę
Utrzymane, nie wiesz, no to.
szybciej zrobiona, żeby te pojazdy uchwycić, zanim wyjadą oczywiście. O! Widzicie? No tych pojazdów jest, mówię, przekrój lat, roczników, a jest różny. Każdy coś dla siebie znajdzie, coś pięknego. Zapraszam do subskrypcji kanału Fiat sto dwadzieścia pięć P klasycznie. Także teraz mówię, chciałem Państwu tu pokazać. Pogoda przepiękna, tak widzicie, organizator tutaj nam daje takie tabliczki, każdy ma za szybą. Podziękowania, kubki oczywiście i, i mamy też jedzenie. No to wszystko nie za darmo, oczywiście trzeba za to zapłacić. O, zobaczcie, jaki D A F ładny. Też ich nie widziałem bardzo dużo na, na takich zlotach. D A F pięćdziesiąt pięć. No to, to ładę już też znacie na niektórych filmach. Niektóre, które pojazdy są znajome, bo wiadomo, też gościmy na różnych zlotach. Przypominam, teraz jesteśmy na, na szesnastym e, Międzynarodowym Zlocie Pojazdów Klasycznych w Zabełkowie pod granicą czeską. Tam jeszcze multo jest motocykli. Też pod, tam pod wiatą. Zobaczcie, jaki piękny Fiat. O. Cały czas kolejka, widzicie, jak ktoś przyjeżdża, to musi tam iść wypełnić dokumenty, się zapłacić za, za udział i za wszystkie, wszystkie właśnie gadżety. Patrzcie, że już taki Fiat tak jak mój. Ten sam kolor. To ciut starszy. Mamy Mustanga. No na motocykle podejdę, także nie ma problemu za chwilkę, bo też nie sposób to opuścić. Tak wiecie, też jestem fanem motocykli. Prowadzę grupę właśnie motocyklistów Bikers Team Motorcycles, więc pozdrawiam serdecznie wszystkich fanów dwóch kółek. Dobrze, no może troszkę przejdziemy tutaj, bo o, a mamy żuczka. Zobaczcie, to nie jest pan Rysiu. Nie jest pan Rysiu, ale jest żuczek.
Ja przejdziemy sobie tędy, gdzie ten Trabant przyjechał z taką przyczepką ładną.
To jest te B M W dwa tysiące dwa turbo, nie? Te klasyczne barwy, biała z niebieskimi pasami, nie?
Kurczę, no, no, no mówię, tych samochodów jest tyle takich pięknych, wyjątkowych, że nie sposób no, się skupić na jakimś jednym, czy na jednej stronie. Tu tego maluszka już chyba znacie. To jest oryginalny bąbelek, tak? Maluch Bąbel, tak się nazywa. W zeszłym roku też tutaj był. Też bardzo ładny efelek w tym kolorze.
To tam se postawię, no to tam.
O, pomału się zbliżamy. Mój duży, piękny Fiat z konikiem. Jeden koń więcej, jak ja to mówię. Coś atrakcja do dzieci. Polonez, Caro. Jak widzicie, no, frekwencja jest bardzo duża.
Počkej, ten Trabant tam.
Przepiękne te pojazdy są. Do fanów sportowych pojazdów zobaczcie, jaka piękna Honda przyjechała. Już tam do niej zmierzam. Zobaczcie to autko. Bardzo niziutka, ale bardzo ładne autko, naprawdę. N S X Honda, coś pięknego. Jeśli graliście kiedyś w gry komputerowe, właśnie coś takiego w Gran Turismo, to takie autko było tam, tam się można było tym e, ścigać. I powolutku tutaj zbliżamy się. Stoisko z grami, zobaczcie, bawią się dzieciaki. Już można spędzić z rodziną fajnie czas, oczywiście. O, motorowerki jeżdżą. Słynny Romet, Ogar z silnikiem Jawki trzybiegowym. Zobaczcie, jaki piękny B M W. O, zobaczcie, taki ładny kolor. O, przepiękne te pojazdy. Mówię, troszkę mówię, się tutaj spieszę z tą relacją, żeby, żeby nagrać po prostu chłopaków, wszystkich pasjonatów, którzy przyjechali tymi pięknymi pojazdami, je tutaj pokazać. A tak mówię, za chwileczkę wyjeżdżają. Zobaczcie, jakie piękne B M W. B M W model dwa tysiące dwa. Coś pięknego, zobaczcie. Bardzo mało ich na drogach.
No, amerykańska motoryzacja jest przepiękna również, zobaczcie. Zobaczcie, jak, jaka tu drzemie e, turbinka u góry, coś pięknego. Cadillaki. No coś pięknego, tak jak widzicie, ludzi pełno. To dopiero początek imprezy, także tu jeszcze co chwilę będzie się zmieniało. Pomału wkraczamy w strefę motocyklistów, więc e, od razu sobie przejdziemy. Mam M Z-kę, mam Honda Goldwing, zobaczcie, tysiąc B M W. Następne B M W. Łezki, o, jest i Junak. Ale tutaj pod namiotem zobaczcie, jaka jest łezka. M Z przepiękna. Tam za chwilę pójdziemy, jeszcze strefa jest traktorków. Mamy Avo, bardzo ładne. Też jest łezka.
Bo to, bo to ma być niemalowane.
B M W.
Bo to ma być niemalowane.
Zobaczcie, jaka ładna Panonia. Kolejny Junak.
Ja mam wszystkie lata się benzyn szybciej Brazylijny.
Mamy ładny skuter. Tu następny Jawa. Tak? Jest Jawa, ale też mamy tutaj z Velorexa, zobaczcie. I obok następna jest C Z, patrzcie. Mamy zestaw Jawy z przyczepą. Piękna C Z, zobaczcie. Oczywiście wozy strażackie, tak widzicie, bardzo ładny jelcz, tak zwany jelonek. Tu zestaw traktorek John Deere z przyczepką. Także to już jest pasjonaci, tak widzicie, ale starych traktorków. Te maszyny już swoje wypracowały. Tu mamy zestaw, który się jeszcze niektórzy powinni pamiętać. To jest zestaw tak zwany Dzik, Dzik dwa. Dzik dwa, zestaw bardzo fajny, na drodze, charakterystyczny. I to są dwa takie zestawy, żeby nie było. O, jeden i drugi. Zobaczcie.
Ładny traktorek Ursus. No, motocykle przyjeżdżają, także pozdrawiam was wszystkich oczywiście lewa w górę od grupy Bikers Team Motocykle. Ja oczywiście pozdrawiam wszystkich e, widzów kanału Fiat sto dwadzieścia pięć P klasycznie. Jak również e, pozdrawiam wszystkich widzów e, kanału Travel Motocykle, który właśnie też prowadzę, jeśli chodzi o motocykle. I zapraszam również do subskrypcji kanału e, Travel Motorcycles. Zobaczcie, e, Romety M Z K dwieście pięćdziesiąt jeden. Bardzo ładna C Z, zobaczcie, dwieście pięćdziesiąt. Jawy. O. Charakterystyczny Romet dwieście, widzicie? Jest i Komar z M Z Tropic. Zobaczcie, jaki tu jest zestaw. Przyczepa jest Velorexa, oczywiście Jawa. Z malutką jeszcze przyczepą z tyłu. Tutaj też już większość powinno znać. To jest Jawka Mustang się nazywa. Jawa Mustang, nie Jawka, przepraszam, bo to o, oczywiście amerykańska motoryzacja. Także dzisiaj tutaj przekrój jest przepiękny tych pojazdów. Jeszcze podejdziemy, zobaczcie jaki zestawik. Zobaczcie, tu jest Volkswagen, tak? I jeszcze z przyczepką, z kampingiem, bardzo ładna. Fajny zestaw w ogóle. Pan tutaj pomyślał jakieś rowerki, tak widzicie. O, zobaczcie jaki Volkswagenik. No. Tak wygląda w środku. Ładnie. Zabudowa cała. Tak fajnie udźwignięty do góry, jak widzicie. Fajne autko. Mamy Trabanta w zestawie, zobaczcie, w kabriolecie. Z przyczepką niewiadów. Pomysłów jest jak zwykle dużo, tak? Każdy ma jakieś swoje wizje. No i mamy F S O Poloneza Caro Plus plus Skoda Felicia wersja pickup. No i ładny Volkswagen Garbus. Tak widzicie, jest tego troszeczkę, e, którzy dzisiaj ludzie przyjechali właśnie. Jeszcze dojeżdżają, tak powiedziałem.
Może udało mi się właśnie złapać w kadrze na chwilę właśnie wszystkich tutaj, co na tą chwilę są oczywiście, bo mówię, te pojazdy się co chwilę zmieniają. O, pan z tej Hondy otworzy nam, jak to wygląda.
Kiełbasa tam ma za darmo, wiesz jako? Na błęd.
Słońce, słońce na, na plastik.
A my go ciągli.
Ja. Słońce na festiwalu
Mamy silniczek z tyłu. Proszę, tak to wygląda. Nie zawsze mamy okazję takiego pojazdu sobie obejrzeć.
Na kapliczkę mają to samo.
Ale w zeszłym roku nie było tyle ludzi, wiesz?
Ono też brakło ludzi.
Mm.
Może brakło, ale nie było.
Także przepiękne pojazdy.
Też jest kawał
Tak, my dzisiaj jesteśmy na, na, na szesnastym zlocie międzynarodowym w Zabełkowie, gdzie pojazdy już wyjeżdżają właśnie na ten cały e, rajd tutaj wokół okolic. Potem wracają z powrotem. Przepiękne, przepiękne. Cieszy mnie to, że są też dwie nasze oczywiście tutaj e, piękne Warszawy, bo tak widzicie, polskich Fiatów sto dwadzieścia pięć P też jest e, parę sztuk ładnych oczywiście. I F S O sto dwadzieścia pięć P, bo to potem już są F S O, żeby nie było. Piękne pojazdy, piękne. Zobaczcie, ta Skoda też tu jest otwarta.
Ona jako není špatná po servisní stránce a všem dalším, ale jízdní vlastnosti jsou tragické.
Nie? Hmm? W środku wygląda ładnie. No zobaczcie, to aż się serce raduje, jak człowiek patrzy na takie autka. Ten Citroenek też bardzo piękny. No w zasadzie to każdy pojazd jest piękny, to, to nie ma tematu. Zobaczcie, co tu jedzie. Isetta, B M W Isetta. Zobaczcie, coś pięknego. Mało, ale robi robotę. <laughs> Mało, ale robi robotę. Także coś pięknego. Jeszcze sobie tutaj właśnie celowo też tutaj zmierzam koło yy, wjazdu, bo mówię, co chwilę jakieś piękne pojazdy przyjeżdżają. Ta Skoda, patrzcie, jaki kolor. Tam jeszcze może przejdziemy do przodu, bo też widzę osobno się ustawili motocykle. Może zdążymy jeszcze uchwycić. Fajny zestawik, zobaczcie. Namiot, krzesło, stolik. <clears throat> Przepraszam. O. Junak, B M W.
Pełno ludzi, pełno ludzi. O, charakterystyczny dźwięk stara za straży pożarnej. Romet z silnikiem Jawki oczywiście, tak nam tutaj umila. Pan przyjechał, Royal Enfield, bardzo ładny. Tutaj macie M Z, Kawasaki, to jest też na zabytku. Tu jakieś rowerki, ładne. Patrzcie, jak tu jest Zündapp.
No jeszcze elektroniki to jest. Bo tam przerywać to.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Palec wywali.
Patrzcie, te B M W, coś pięknego. Dobrze, kochani, więc e, na tą chwilę tak to wygląda w Zabełkowie. W Zabełkowie, e, tak powiedziałem, na szesnastym Międzynarodowym Zlocie Pojazdów Zabytkowych, klasycznych. Więc tak powiedziałem, zapraszam Was wszystkich do subskrypcji kanału Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie. Relacja z takich pięknych miejsc na tym kanale jak najbardziej. Jak również e, zapraszam do subskrypcji kanału Travel Motorcycle, gdzie jest też poświęcony właśnie pasji dwóch kółek, czyli motocykli, podróży. Zobaczcie, jak te B M W ładnie pracuje. Także pasja do, do motoryzacji jak najbardziej. Przepiękne pojazdy. Wszystkim wam oczywiście gratuluję tych pojazdów, bo są naprawdę w pięknym stanie. A nietuzinkowe oczywiście niektóre. I co? Ratujmy klasyki. Ratujmy klasyki, cieszmy się nimi właśnie w takich chwilach. Bo warto. Zobaczcie, no coś pięknego, ten Cadillac, coś pięknego. Tutaj typowo muscle car, tak mówiliśmy. Zobaczcie, to po prostu tu widać już, że połyka wszystko przez tę turbinkę. Bardzo ładne, co nie? Bardzo ładne. Prawdziwy muscle car.
O. Coś pięknego, można chodzić tutaj godzinami, to oglądać, tak, oglądać, oglądać i, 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 i serce na, e, radować swoje po prostu tym widokiem, więc tak jak powiedziałem tutaj maluch, bąbel, oryginał. Tak, nie mylicie się, takie maluszki były. No dobrze, więc o, patrzcie, nawet pan tą i piękną Izettą zaparkował koło mojego Fiata. Zobaczcie, <laughs> jak to wygląda. Przepięknie. Przepięknie. O, przepraszam. Już pan otworzył, jak to wygląda w środku. Coś pięknego. Widzicie? Coś pięknego. Malutkie, ale fajne. No dobrze, tak jak powiedziałem, pozdrawiam was wszystkich serdecznie, oczywiście wszystkich sympatyków, fanów oczywiście, pasjonatów starszej motoryzacji. Pozdrawiam was oczywiście z Zabełkowa. Zapraszam do subskrypcji kanału Fiat sto dwadzieścia pięć P klasycznie i do zobaczenia i do widzenia. Do następnych takich spotkaniach.